Witam, witam, witam. Dzisiaj na widelcu Rewolucja w uczeniu. Będzie to recenzja książki pana Gordona Drydena i Jeannette Vos od wydawnictwa Zysk i S-ka z premierą 30 sierpień 2022. Słuchajcie, ile tu jest wiedzy. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Ile tu jest mądrości i gdzie, przyswojenie tej całej książki, możecie mi nie wierzyć, ale trwa naprawdę bardzo niedługi czas. Nie da się jej przeczytać na raz, gdyż wielokrotnie sami będziemy wracali do niej, żeby czegoś szybciej się nauczyć albo nawet dużo więcej rzeczy zapamiętać. Moje starsze dzieci kiedyś chodziły do logopedy i zauważyłam, że właśnie wszelkie cenne rady odnośnie zapamiętywania czy też pobudzenia swojej pamięci właśnie tutaj znalazłam. To jakby tak zebrać może wszystkie metody szybkiej nauki z krajów całego świata i zapisanie ich tutaj tak jakby w najmożliwiej najprostszy sposób. Poznacie tu m.in. 8 rodzajów inteligencji, gdzie bycie w jednego rodzaju inteligencji tak jakby wyklucza posiadanie innej. Można bowiem być dobrym we wszystkim, ale tak naprawdę tylko w jednej sferze idealnym. Spodobało mi się tutaj stwierdzenie, że jeśli potrafimy o czymś marzyć, to znaczy, że jednak potrafimy również to robić. Jeśli tak jakby wkroczymy w czas, w którym chcemy się w tym momencie uczyć, to nauka naprawdę szybko potrafi wejść do głowy. Jeżeli jednak ktoś nas do tego zmusza, a my wcale nie mamy na to ochoty, uwierzcie mi, że nikt nie osiądzie wtedy zadowalających rezultatów. Książka tylko potwierdziła moją tezę, by czytać tylko te pozycje, na które naprawdę mamy w danym czasie ochotę. Wtedy właśnie skorzystamy z ich nauk i przyswoimy sobie ja także ich przekazy. Nie można bowiem sięgać po coś, na co w ogóle nie mamy ochoty. Z pewnością nie zrozumiemy wtedy totalnie przesłania, a historia nam się w ogóle nie spodoba. No jeżeli ktoś tak jak ja recenzuje książki, no to z pewnością będzie miała wtedy bardzo niską notę. No więc tak, w podręczniku znajdziemy też setki rad, które faktycznie mają swoje poparcie w praktyce. Podobno każde dziecko do ukończenia 4. roku życia najszybciej przyswaja sobie każdą wiedzę i jej umiejętność szybkiego zapamiętywania kończy się w momencie, kiedy, nie uwierzycie, idzie do szkoły. Wiecie, tam nie robi tego, co chce, nie poznaje otoczenia, tylko idzie za programem nauczania, jaki jest im właśnie wyznaczony. Słucha nauczyciela, gdy tam peroruje o rzeczach, które mogą go w ogóle nie interesować. No bo wiecie, nie da się powiedzmy, przy dajmy na to 14 dzieciach zainteresować ich wszystkich tym samym tematem, no i później wymagać, żeby powielały radość nauczyciela. Odbiera im się chwile naprawdę, podczas których nauczyłyby się tego, co naprawdę by chciały.
Podsumowując, to naprawdę bardzo wartościowa książka. Wiem, że w Chinach stosują wszystkie praktyki z niej, dlatego no tam po prostu one są bogatsze gospodarczo, ale i przede wszystkim intelektualnie. Często ludzie się zastanawiają, dlaczego Chińczycy tak szybko na coś wpadają. To jak mieliśmy ten problem z tym COVID-em, oni mig znaleźli od razu maseczki już na skalę światową do wszystkich. Jeżeli trzeba było szczepionki, byk, już szybko wszystko było załatwione. Więc tak naprawdę skąd się to wszystko bierze? Ano, właśnie z podręcznika szybkiego nauczania, gdyż oni tak jakby potrafią, czytając go, potraficie wyprzedzić jakby fakty i zdawać sobie sprawę z wielu różnych problemów na świecie. Kiedy on występuje, wy już macie na to odpowiedź, wy już możecie działać. Także no, książka jest naprawdę mega, mega mądra. Wiecie, tak naprawdę ciężko jest ją streścić, gdyż tu jest tak dużo wiedzy, że no tak naprawdę bym musiała wszystko powiedzieć, co tutaj jest, a najlepiej jeszcze ją całkowicie zobrazować i przeczytać strona po stronie, gdyż każda tutaj stronka, każde przesłanie zawiera naprawdę tu bardzo dużo mądrości. Tu mamy bardzo dużo takich cytatów, właśnie to w zależności od tego, kto je mówił, to będziemy mieli wszystko podpisane. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? A, ona przede wszystkim też zaznacza, czekajcie, przejdę Wam do początku, pokażę, że jeżeli nie jesteście, powiedzmy, zainteresowani tą książką, chcecie wiedzieć, o czym jest, otwórzcie książkę na stronie 34 i rozpocznijcie bardzo szybkie czytanie stron streszczeniowych. W przypadku stron zawierających bardziej szczegółowe informacje, przejrzyj tylko tytuły. A jeżeli nie masz doświadczenia w szybkim czytaniu, zajrzyj na stronę 141, znajdziesz tam proste wskazówki na ten temat. Czy takowe znalazłam? Oj, znalazłam i uwierzcie mi, że naprawdę warto ją przeczytać całą. Można po niej skakać, ale tak naprawdę powiem Wam, że skakając dowiemy się tak jakby 20% wiedzy, którą chce nam przekazać. To też jest dużo, ale nie tyle, ile lepiej, żebyśmy wiedzieli w całości. Także książeczka jest naprawdę rewolucjonista. <laughs> Rewelacyjna. Ja to jestem wielka, naprawdę coraz bardziej mylę słowa. Śpieszę się, bo moja dzidzia śpi i już zaraz mi się obudzi. Także książka jest boska. Nie słuchajcie moich słów, kiedy się przejęzyczam. Wiem, jestem tylko człowiekiem. Nie potrafię nagrywać idealnych filmików. Mówi się trudno, ale to, co wiem po przeczytaniu tej książki, po prostu już ze mną zostanie. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, pa!